Dzisiaj na warsztacie ciekawe piwo z Polski. Chciałbym powiedzieć, że domowe, ale tym razem nie. Piwo z Jedliny Zdrój. Piękne, klimatyczne uzdrowisko. W zeszłym roku, we wrześniu, byłem całkiem niedaleko, ale nie wiedziałem, że tam jest hostel i browar. Gdybym wiedział, na pewno bym zajechał. Być może będę w przyszłym roku. To znaczy w tym roku. Co dalej? Ten browar produkuje sześciopaka. Jest to taki browar, który ma troszeczkę zmechanizowanego Hernsa, takie dwie kadzie z głównym sterownikiem. E, czyli, czyli całkiem, całkiem w porządku instalacja, że tak powiem. Serwują własne piwa, oczywiście pszeniczna. Ja, ja już teraz przekręcę, zabrzmi to trochę nieprofesjonalnie, ale tam coś w stylu pszeniczny pan, jakiś lord, dama. No i wybrałem sobie piwo, które akurat no jest w moim guście. Jest to Jedliński Koźlak, buteleczka zero trzy, czarny kapsel. Um, oczywiście bez kontry, sama, sama lekko krzywo naklejona etykieta, ale jakże jest to klimatyczne. Piwo otrzymałem y, dzięki uprzejmości jednego z widzów. Zrobiliśmy sobie wymiankę. No i jestem ciekawy, jak jedliński koźlak zaprezentuje swoje, pokaże swoje różki. Czy ubodzie, czy nie. Ekstrakt szesnaście i pół procent wagowo, alkohol siedem i pół procent objętościowo. No czego tutaj po koźlaku oczekiwać? Pięknej barwy rubinowej, melanoidy, suszone owoce i tak dalej, te melanoidyny, suszone owoce, no i wszystko co najlepsze. Czytamy tutaj, że jest to uparte zwierzę, nieodparty urok jedlińskiego browaru Jedlinka. Bok. Skład: woda, słód jęczmienny, drożdże, chmiel. No okej. Przydałoby się jakaś większa informacja, w ogóle troszeczkę większa etykietka, ale piwa są, że tak powiem, limitowane i tak cieszę się, że mogę skosztować jakże daleko od Jedliny Zdroju, czyli w Gdyni. Wobec tego przejdźmy do degustacji. Bardzo przyjemny dymek. Są jakieś lekkie zanieczyszczenia pod kapslem. No ale to coś wspaniałego. Aromat suszonej śliwki, ba, lekko podwędzanej śliwki. No doskonały aromat. Piękna podstawa słodowa.
Taka solidna, ale też słodka, gęsta nawet w aromacie. Nie mogę się oderwać od buteleczki. Polejmy. Jedliński Koźlak, browar Jedlinka, oczywiście w Jedlinie Zdrój. Proszę. Piwo przyciem, przyciemnione. Piana drobnoziarnista. Nie jest tam jakaś mega obfita, ale, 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 ale jest, no właśnie, czy jest trwała? Będzie powoli pękać. Piwo koloru mahoniowego z przebłyskami. To szkło nie nadaje się w ogóle do teku, do, do tego, żeby oceniać barwę. Coraz bardziej mi irytuje teku. Natomiast no, wiadomo, że jeżeli chodzi o zbieranie aromatu, jest w tym coś pięknego. Pokuszę się o stwierdzenie, że takich aromatów to ja dawno nie czułem w koźlaku. Pamiętacie koźlaka? Tam mnie e, poleciliście niektórzy hejtem, że porównuję swojego koźlaka do koźlaka e, z browaru, oczywiście Żywiec, tej, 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 tej wersji Boka. Przecież to się ma nijak. Zobaczcie, następny koźlak, który jest ciemny, piękny, rubinowy, taki machoń, mosiąc, ba. E, aromat powala, tofi i śliwka. No, bardzo żałuję, że nie możecie, że obecna technologia, technika nie pozwala przekazać aromatów, bo autentycznie byście pospadali z krzeseł i foteli. Kurka wodna, to zwala z nóg. Typowy aromat koźlakowy. Ciepły, rozgrzewający, e, wspaniały, śliwkowy tofi. To są wręcz, kurczę, praliny, śliwki oblane w czekoladzie. No coś niesamowitego. Tofi, czekolada. Super. Przejdźmy do degustacji, bo nie mogę się doczekać. Proszę, proszę, jaki lacing. Jedlina Zdrój, pozdrawiam Was, Jedlinka. Koniecznie w tym roku tam się wybiorę. Coś niesamowitego. Śliwki w czekoladzie z małą wkładką tofi. Wyobraźcie to sobie. Niesamowite. Piękna podbudowa słodowa. Dużo melanoidyn. Nagazowanie takie, jakie kocham, e, średnie do niskiego, a właściwie niziutkie. Piana pięknie próbuje nadbudowywać. E, proszę, no lacing mówi sam za siebie. Czapki z głów, czapki z głów.
Wybaczcie, lecz całości nie wypiję. Ja będę się tym delektował, delektował, delektował. Jest dopiero dwudziesta, a ja do północy mogę się tym koźlaczkiem delektować. Boże, urwało mi dupę. Przepraszam za e, sformułowanie, które no nie jest zbytnio e, kulturalne. Piana, no, no niesamowite. Zobaczcie, jak się piana powoli nadbudowuje. W tej chwili po dolewce, jak to bywa po dolewce w piwach domowych, proszę, jednolita, e, biała, bardzo drobno-oczkowa poduszeczka. Coś wspaniałego. To jest po prostu, to jest, e, to jest, to jest idealne. Nie no, rozpływam się, pewnie czujecie, przepraszam za te moje tutaj wylewne em, dyskusje do tego piwa. Ja tego piwa nie dostałem za darmo, to była wymianka. To nie jest audycja sponsorowana, to nie jest lokowanie produktu, to nie powstało przy współpracy, ale jeżeli będziecie, w... spójrzcie na mapę w ogóle, ludzie z północy, gdzie jest Jedlina Zdrój, jedźcie tam do browaru Jedlinka i kupcie piwo, kupcie koźlaka, jeżeli będzie dostępny. Szok, szok w majtkach. Takiej kondensacji aromatów śliwkowo-czekoladowo, um, melanoidowo z delikatną nutą tofi to ja nie czułem. No może czułem um, e, w takim dobrym koźlaku, bardzo dobrym koźlaku, którego zapomniałem, Aventinus chyba. Mogę to do tego przyrównać. Wierzcie mi. Mm. Zero skaz, zero wad. Ja chyba wszystko już powiedziałem. Niepozorna etykieta, ale piwo zrywa beret. Ten bok tak was dziobnie w tyłki, że jeżeli macie jakieś włosy albo resztki, tak jak ja, to te resztki będą wieczorem po prostu odpadać. Szok. W ogóle nie czuć alkoholu, w ogóle. siedem i pół procent objętościowo, ekstrakt szesnaście i pół procent. Piwo wydaje się gęstsze niż szesnaście i pół procent. Tak organoleptycznie. Wydaje się dużo solidniejszy materiał niż szesnaście i pół procent. Przydałoby się, jeżeli mógłbym się do czegoś się doczepić, to do tej etykiety, żeby... Nie wiem, czy, czy Jedlinka sprzedaje. Wydaje mi się, że sprzedaje butelkowe piwa. Warto byłoby napisać e, dokładny skład. Naprawdę w kolejności woda, słody, bla bla bla.
Chmiele, bla bla bla. Drożdże, bla bla. To byłoby naprawdę już szczyt. Szczyt minimum, jak to <laughs> zauważyliście. Pozdrawiam wobec tego Jedlinkę. Wszystkiego najlepszego. Ważcie takie piwo. Z pewnością Was odwiedzę. Bądźcie tego pewni. Będę u Was. Wszystkiego najlepszego. Browarze Jedlinka. Nie macie się czego wstydzić. Piwo jest po prostu boskie. Pozdrawiam Was.